Mieli po dwadzieścia lat, cały świat im otworem stał, a co drugi z kumpli się zgubił,
bo nie brał rap do siebie.
Od siebie wiele nie chciał dać, patrzy na to z boku stary, nie zawsze Czasem trzeba ruszyć dupę i pomóc, marzeniami tu samymi
pomoże fakt. nie wygrasz i gruby sztosu.
Możesz zrobić wszystko, pełne garści od losu, albo stać się zgłosi na bloku.
Być człowieku.
Ja wybrałem opcję rap i pewnie przez te bity tamtego
roku nie mogłem zdać.
Dało to kopa, że muszę już teraz grać, a nie dać dupy jak lamusy, co robią tylko Jesteś swój, wiesz o czym mówię, więc się nie dziw, że często gęsto przez rap też się wkurzę.
szmat to.
Mogę wszystko jak klasyk W W O, rzucić to wszystko i zniknąć stąd.
albo A ty już skończ, lepiej pierdolić ziom. Robimy to, co kochamy, tak. Jak jesteś taki cwany, sam zrób to lepiej brat. My robimy teraz swoje show, a ty już skończ, lepiej pierdolić ziom. Robimy to, co kochamy, tak. Jak jesteś taki cwany, sam zrób to lepiej brat. Hej, wszyscy z nami, zawsze do celu i zawsze do celu, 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 zawsze do celu, za, zawsze do celu, ej!
Mówię o tym, co na sercu mi leży. Kto chce, niech nie wierzy, dobrze wiem to. Bóg mi to powierzył, dostałem zadanie, zamieniłem to na rapowanie. Czasem mam tego dość, to do mnie wraca i daje w kość. Jestem gość, tym się szczycę, oddałem serce, duszę tej muzyce. Jest kilku ludzi, na których liczę, coś o mnie napijasz i tak ciebie usłyszę. Projekt ten otwiera moją ciszę, straciłem przez to nerwy, a zyskałem wyjście na ulicę. Nie jestem na szczycie, wspinam się w górę, godnie reprezentuję rap kulturę, zapisując to w pamięci. Nie wszystko złoto, co się świeci. Już sporo na karku, czas zapierdziela jak na majku, nic się nie zmienia, zastanawiam się, tak dalej być nie może. Przecież swoje życie, ej, kiedy se ułożę? Ja, Boże, jesteś tu przy mnie, choć tracę wiary, ty dajesz mi siłę, bez względu na to, gdzie osobowość moja jest. Ja poprzez muzykę otwieram, zmierzam się z rzeczywistością, pokazując to w hip-hopie, to co mam, słowo, obraz, śmiech i dobro. Słowo, obraz, śmiech i dobro.
Bardzo często
Choć nigdy tam nie byłem. Nie jestem tak silny, jaki był August Mocny, chociaż tyle czasu spędziłem na siłowni. Nie jestem Iwan, więc tym bardziej groźny, a dla ciebie niech to jest krótka lekcja historii. Czasem po prostu jest mi wstyd, czasem nie jest tak, jak chciałbym żyć. Teraz mam plan, by być w życiu kimś teraz, by być kim muszę dalej iść. Czasem po prostu jest mi wstyd, czasem nie jest tak, jak chciałbym żyć. Teraz mam plan, by być w życiu kimś teraz, by być kim muszę dalej iść. Ja, ja muszę dalej iść.
Już pewnie znasz to, a zaraz zakręci tu to Wciąż chcę tego więcej, werbel, kartki, teksty.
Kurze widzę ręce, w tej piosence.
Wciąż chcę tego więcej, mam to coś sobie, Chcesz mi dorównasz, na siłę Najważniejszy hip-hop, Rap na pierwszym miejscu, Dziś pamiętam kiedy razem Piszemy te teksty, Mam poczuć na kasy, pieprzę to podejście.
Widzisz stopy wersy, czego ty ziomek nie masz. Się zmieniać, niemienne podejście. Przekonany święcie. Serdecznie ziomkiem. które tworzą historię.
Nie potrzebuję hajsu,
Wiesz, wystarczy serce przelana na kartkę.
Serdecznie pozdrawiam, elo, gramy rap na raz, dwa, raz, dwa, trzy. Uwielbiam pracę z wersu, dziś wyciągasz ty.
Na trzy, dwa, trzy, dwa, raz. To prawdziwy hip-hop, który bardzo dobrze znasz. Na raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Uwielbiam pracę z wersu, dziś wyciągasz ty.
Na trzy, dwa, trzy, dwa, raz.
To prawdziwy hip-hop, który bardzo dobrze znasz.
Zakręcony beat,
Robi mi to beat, ja zbieram to
Jedyny serce, słyszy się w głośnikach.
To jest klimatika,
Chciałeś to trochę więcej niż oczekiwałeś, Świeżości, trochę tlenu, wyrwane z kontekstu, pozbawione sensu, to dla mnie.
jak potrzebowałeś.
Dziękujemy! Dzięki
Dziękujemy serdecznie. Chciałbym z tego miejsca podziękować moim ziomkom z ekipy. Ziomkowi chciałbym podziękować, bo tyle wspólnych lat jesteśmy razem i robimy ten hip-hop. Skaja, tobie też dzięki, jesteś zajebisty. Baba też w ogóle, to jest mój misiek, nie? W ogóle, no wiecie, o co chodzi.
Uwaga, wielki hałas dla D J Tek, bez którego nie byłoby tej imprezy.
Dokładnie. Zróbcie hałas!